9 września w Bogatyni w elektrowni Turów na zaproszenie dyrekcji i właściciela zakładu spotkali się przyjaciele Turowa, politycy, samorządowcy, a przede wszystkim pracownicy zakładu. Uroczysta akademia z okazji Dnia Energetyka to tradycyjnie ważne wydarzenie w regionie z udziałem najważniejszych osób. Akademię otworzył prezes PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. Andrzej Legeżyński. Podziękował i pogratulował pracownikom. Mówił także o przyszłości.
Energetyka się zmienia. Zmienia się Turów. Na przestrzeni 60 lat duże zmiany, ale duże zmiany również przed nami. Z inicjatywy Ministerstwa Aktywów Państwowych PGE zostało nominowane jako spółka, która utworzy NABE, Narodową Agencję Bezpieczeństwa Energetycznego, a spółka Górnictwo Energetyka Konwencjonalna będzie integratorem całego systemu, całego sektora elektroenergetycznego opartego na węglu kamiennym i brunatnym. Prace nad tym zadaniem trwają, są bardzo zaawansowane, nie są to łatwe zadania. W tej chwili prowadzimy proces zmian strukturalnych zarówno w naszej spółce, jak i wszystkich spółkach, które wejdą w skład NABE. Wierzę, że z końcem tego roku zadanie to uda nam się ukończyć. Ale to nie będzie koniec tego procesu, bo najtrudniejsze będzie przed nami. Kolejne 2 lata to proces optymalizacji, który będzie możliwy tylko dzięki zaangażowaniu wykwalifikowanej kadry, między innymi pracowników Turowa, ludzi, którzy mają wiedzę, doświadczenie i wiedzą, jak ten proces sprawnie przeprowadzić. Myślę, że osiągnięcie sukcesu, jakim będzie funkcjonowanie nowej spółki na rynku energetycznym w kraju i w Europie, będzie możliwe też dzięki dużemu zaangażowaniu państwa. Szanowni Państwo, dzisiejsza uroczystość to okazja do złożenia podziękowań wszystkim tym, którzy przyczynili się do rozwoju elektrowni Turów. Część z Państwa zostanie dzisiaj udekorowana odznaczeniami. Serdecznie wszystkim Państwu gratuluję. Chciałbym życzyć wszystkim zdrowia, pomyślności, realizacji planów, tych prywatnych i zawodowych oraz niech patron energetyków, święty Maksymilian Maria Kolbe, ma Was w swojej opiece.
Dyrektor elektrowni Oktawian Leśniewski mówił o historii. Przypomniał inwestycję, która 60 lat temu była nie lada wyzwaniem. Sporo było także o ekologii.
Od przeszło 30 lat wszystkie działania inwestycyjne elektrowni Turów są zdeterminowane przez wymagania środowiskowe. Na przestrzeni ostatnich 6 lat standardy emisyjne dla dwutlenku siarki i tlenków azotu zostały ograniczone o ponad połowę, a dla pyłu o przeszło 80%. Poza podstawowymi zanieczyszczeniami energetycznymi wprowadzone zostały standardy dla szeregu innych substancji, jak na przykład poziom emisji rtęci, chlorowodoru czy amoniaku.
W ramach prac dostosowawczych elektrownia zrealizowała na blokach 1-6 budowę instalacji niekatalitycznego odazotowania spalin, która zapewnia prawie dwukrotne zmniejszenie emisji tlenków azotu. Od początku 2016 roku bloki pracują zgodnie ze standardami emisyjnymi określonymi w dyrektywie IED. W 2016 roku uruchomiliśmy instalację mokrego odsiarczania spalin na blokach 4-6 przy wykorzystaniu metody mokrej, wapienno-gipsowej, charakteryzującej się bardzo wysoką skutecznością. Nasza elektrownia ma już 60 lat, ale jeszcze przez długi czas nie wybiera się na emeryturę. Jestem przekonany, że wyzwania, które przez te lata były przed nami stawiane, wypełniliśmy celująco. Elektrownia Turów jest wciąż niezwykle istotnym elementem krajowego systemu elektroenergetycznego. Potrzebujemy stabilności, szczególnie teraz w okresie transformacji energetycznej i zagrożenia bezpieczeństwa energetycznego w obliczu wojny.
Paweł Sałek, doradca prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, zwrócił uwagę na proces transformacji energetycznej, który powinien uwzględniać wiele kwestii, w tym ważną dla obywateli i polskiej gospodarki kwestię bezpieczeństwa energetycznego.
Na początku wystąpienia chciałem bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich uczestników dzisiejszego spotkania. Od pana prezydenta Andrzeja Dudy przekazuję te gorące pozdrowienia związane z tym, że dzisiaj obchodzimy bardzo piękną uroczystość, która w tych dzisiejszych czasach pokazuje absolutnie, czym są własne zasoby surowcowe, czym jest bezpieczeństwo energetyczne i czym jest bezpieczeństwo dostaw.
Uroczyste obchody Dnia Energetyka były także okazją do docenienia pracowników za ich pracę. Złotym, srebrnym i brązowym medalem za długoletnią służbę uhonorowano 50 osób. W uroczystości oprócz pracowników Turoszowskiej Elektrowni wzięli udział m.in. Marzena Machałek, sekretarz stanu w Ministerstwie Edukacji i Nauki, poseł Stanisław Żuk, senatorowie Rafał Ślusarz i Krzysztof Mróz, władze wojewódzkie i samorządowe z marszałkiem województwa dolnośląskiego Cezarym Przybylskim i wicewojewodą dolnośląskim Jarosławem Kresą na czele, a także przedstawiciele strony społecznej, kontrahenci oraz funkcjonariusze służb mundurowych. Grupę kapitałową PGE reprezentował Paweł Cioch, wiceprezes Zarządu do Spraw Korporacyjnych Polskiej Grupy Energetycznej.